Yo, dzisiaj jest kolejny emocjonujący dzień. Może nie jest to relacja, nie jest to event, nie jest to konferencja zadymiarska, ale no nie można się zachłysnąć tym super niebiańskim życiem, także dzisiaj dostałem fuchę na magazynie 6paka, ale odpalimy sobie Q&A na Instagramie, także czekam na ciekawe pytanka od Was i w przerwach będę odpowiadać. Do zobaczenia. Ciu.
Koro, pytanie numer 1. Kiedy nowa muza?
O, wiesz co? Powiem Ci, że zabieram się do tego co chwilę i co chwilę coś wychodzi, tak jak na przykład była walka z Amadim czy walka z Edziem, ale jutro nagrywam klip do gościnnej dogrywki, także na pewno niebawem coś będzie, a jakiś projekt w tym roku się też szykuje.
Czy będziesz jeszcze startował freestyle'owo jako zawodnik i czy będziesz bronił pasa WBW?
Myślę, że będę jeszcze startować, nie wiem kiedy, bo teraz jest dużo innych rzeczy, więc jedynie co wiem, to że do połowy tego roku na pewno nigdzie nie zawalczę jako zawodnik. Ale nigdy się nie mówi nigdy, także mam nadzieję, że się coś pojawi na horyzoncie, a pasa WBW na dany moment nie planuję bronić, także powodzenia wszystkim, ale ostrzegam, bo zgubiłem pas, więc trzeba zrobić nowy. No normalnie gdzieś uszedł. Sorry. Jezu, na tylu deskach to nawet za Madim nie leżałem.
Z kim kolejna walka?
No poważny jesteś z tobą! Nie no, tak najlepiej by było z Filipkiem, żeby tego hat-tricka freestyle'owego zrobić po rybie i Edziu. Ale zobaczymy, jak to się potoczy, jakieś rozmowy są. A jak nie, no to Adrian Ciot też może być na horyzoncie. Chociaż to akurat by była łatwa przeprawa w każdej formule, nawet w boksie, mimo że to jest kopia Amadiego. Możemy jakoś to zmieszać, ale najchętniej z Filipkiem.
Kto ma najlepsze punche na bitwach teraz?
Wow, to jest dość obszerne pytanie, no bo z takiego nowszego pokolenia to myślę Recha, Narys, Koziołek, Manu, a ogólnie no to kwestia dnia tak naprawdę, no czy Filipek się na bitwie o południe pojawi, czy ja na jakiejś bitwie się odpalę, czy ktoś inny, także bardziej bym wskazał tych z nowszego pokolenia, a tak to się to różnie przeplata. Ty, to jest <laughs> zamówienie Wrzoska w ogóle. Moje też. Wielu czekało, wielu się nie spodziewało, ale rusza loteria 6pak Nutrition. Możecie zgarnąć taki potężny wózek, wystarczy, że zakupicie e-book dykcyjny Marcina Wrzoska i posiadacie 2 złote w portfelu, żeby to ruszyło i to cacko może być wasze. Powodzenia. Co?
Koro, kolejne pytanie. Podobno te wafery nie są takie dobre, tylko Wrzosek ci każe je reklamować.
No tak. Ja w ogóle nawet żadnego nie jadłem, no on mnie trochę przymusza, szczerze mówiąc. Ale jakbym próbował kiedyś jakiegoś, to myślę, że czekolada, słony karmel mógłby być dobry. Polecam.
Koro, jak typujesz walkę twojego kolegi z 6pack Team oraz resztę walk na Clout nadchodzącym?
Ja powiem tak, na początku myślałem, że będzie 50-50, bo ten strollowany faktycznie już co nieco pokazał, ale po tej konferencji mam wrażenie, że on jakąś taką pozorną pewność siebie ma, także Team Bestia i nie tylko dlatego, że pewnie niedługo mnie będzie testował siłowo. Bez skojarzeń.
Rekordzista Boro.
Rekordzista, no idzie na rekord dalej.
Lizak Sequento.
Myślałem, że Lizak od samego początku i dalej tak myślę, ale trochę mu to problemu myślę sprawi. Myślę, że Fagata go co nieco wypompowała z sił.
Omielańczuk Minda. King Kong Minda.
Wow, czyli miejska dżungla jest na fejmie, a tutaj jest King Kong. Okej, Omielańczuk.
Dlaczego? Rozwiń się proszę.
Staram się od lat. Omielańczuk, bo kurczę, no to doświadczenie robi swoje i myślę, że tutaj też będzie to widoczne.
Cios kontra prezes Fen.
Sercem za nikim, rozumem za Jóźwiakiem. Jeżeli się nie da obalić, to myślę, że Jóźwiak. Tylko mam prośbę nie w tył głowy, bo niech on będzie jeszcze zdolny do jednego, dwóch starć, żeby można go było dobić. Panie Pawle, prosiłbym tak dwie rundy i wtedy skończyć. Dziękuję.
Z Buku Major SPZ.
Ciekawa walka, ciekawa walka rapowa. Niech wygra prawdziwy hip-hop. A kto nim będzie według mnie? Myślę, że Major, bo po nim widać, że on ma taki, że jest taki charakterny i on tam się nie będzie zatrzymywał, co może też wiadomo go trochę zgubić, ale jakoś z buka, poza tym, że nawija o takich pozytywnych, motywacyjnych aspektach, to jakoś tam nie widzę, także obstawiam Majora.
Tutaj jest wpisane Margaret kontra Królowa, czyli rozszyfrowując pani Gocha kontra pani Schreiber.
Wow, jakbym też miał typować tak sercem i rozumem, rozumem bym odpuścił, sercem bym był za Gochą, ale tylko dlatego, żeby coś miała jednak od życia jeszcze pozytywnego, jakichś emocji, natomiast Schreiber, myślę, że to ona ugra, aczkolwiek szkoda, bo denerwuje mnie strasznie i jest to takie <laughs> połączenie Karolin Derpieński z Mają Staśko chyba aktualnie, jeśli chodzi o polaryzację otoczenia. No ale może tam wleźć jakiś high kick, one chyba z tego co wiem to w K1 walczą, jak Gocha padnie, to przecież nagle się stanie nagłówkowo taka masakra, że wykorzystują niewinną starszą osobę do freak fightów. No zobaczymy, zobaczymy.
Dawid Crazy Załęcki kontra Wielki Bu.
Ja bym nie skreślał tutaj Wielkiego Bu, bo myślę, że on może przełamać w końcu Dawida. W końcu go ktoś tak przełamie, chociaż no już wiadomo, miał takie momenty różne Dawid, ale stawiałbym tu na Wielkiego Bu, że właśnie on tutaj go usadzi.
Wielki co-main event, czyli Najman kontra Stary Muran.
O kurczę, no dzieją się cuda, że jest takie starcie, także mam nadzieję na drugi cud i liczę na podwójny knockout i zakończenie tej sagi w sposób, który zadowoli w sumie wtedy wszystkich, tak?
I ostatnia, 10. walka Lexi, Linky Master.
Nie, no tu bezapelacyjnie Linki. Mimo że to jest K1, to nie wiem, mi się zdaje, że Lexi jest po prostu ćwiczącą influencerką, a Linki już poszła w tę stronę sportową na tyle, że poza nią i tam trzema zawodniczkami, na przykład Way of Blonde, czy Sheją, czy Dominiką Rybak, no to ciężko, żeby jakby ktoś jej postawił się poza Lil Masti. Także Linkiewicz.
Szybkie dwa pytanka na wózku widłowym.
Tak jest, słucham.
Jaka taktyka byłaby, jeżeli miałbyś walczyć z Wrzoskiem?
Marcinem, tak? Nie Arkiem.
Marcinem.
No to jeśli bym miał walczyć z Marcinem, no to na pewno low kicki zewnętrzne dobrze wchodzą na łokieć. Także w to bym szedł. No i w afery w narożniku bym postawił dla dekoncentracji. Prosta sprawa.
Co sądzisz o ostatnich urozmaiceniach w walkach freakowych typu zawiązana jedna ręka na przykład?
Spoko, no w ogóle ta walka super wyszła, no bo to też na psychę siada i dla jednej osoby, że ma związaną rękę, a dla drugiej, że ma dwie i może przegrać. Zresztą ja myślę, że tam równe szanse by były, jakby Shelly miał dwie związane ręce, to wtedy faktycznie może Nathan by wygrał, jakby się Shelly potknął. Natomiast same urozmaicenia jak najbardziej, no jest też taka formuła z tego co widziałem, że związali łańcuchem dwie osoby i jest przez to walka ciągle w półdystansie, bo wiesz, nie mogą się odsunąć od siebie. Ja osobiście jakbym miał wdrożyć jakąś inną wariację co do walk, to tak jak mówiłem przy okazji walki z Filipkiem na przykład, można by zaaranżować gdzieś, nie wiem czy koniecznie w oktagonie, czy na przykład tydzień przed w ramach konferencji, jedną rundę freestyle'ową, czy w przygotowanym rap battle i werdykt z tej walki freestyle'owej czy rap battle'owej realnie przekładałby się na wynik walki. Czyli na przykład jakby była na remis albo byłaby na lekką przewagę drugiej osoby, no to by się wzięło pod uwagę wynik z tej walki freestyle'owej i nagle mogłoby się to obrócić. Także jeśli bukmacherce się to spodoba, no to chyba mamy to, mówiłem to ja, ekspert od formuł w wózku widłowym.
Młody, zjeżdżaj z tej wagi, to nie jest media trening.
Nawet się nie waż tak do mnie mówić.
Na kogo głosujesz w kategorii freestyle'owiec 25-lecia na Popkillerze?
Wiesz co, ciężko mi właśnie wybrać osobę, tym bardziej, że nie ma tam syna młynarza, ale tak szczerze mówiąc, to ciężko jest to po prostu rozkminić, pod jakim kątem na to patrzeć, osiągnięć, czy tego, kto jest najdłużej, ale wiadomo, że ci oldschoolowcy są najdłużej na tej scenie, tak? No, nie wiem, Tetris, Muflon, i inne tego typu osoby. No a z kolei mamy, nie wiem, Filipka, Bobera, czy jak potem byłem ja, czy był Milu, ale wiadomo, my krócej jesteśmy na scenie. Także jeszcze się zastanawiam, bo z tych oldschoolowych to myślę, że poszedłbym w Tetrisa, a z nowszych to muszę w sumie zajrzeć, kto tam jest. I myślę, że to się w dużej mierze skończy tak, że ludzie się będą po prostu kierować sympatią. A z tego co widziałem, to parę osób do mnie pisało, że głosuje na mnie, także bardzo mi miło, dzięki wielkie. I co? Zobaczymy, kto to ugra. Pozdrawiam.
Ty, Koro, a co ty tu robisz?
No patrzę, czy się nikt nie obija, nie? Szybciej tam!
Koro, jak już jesteś na sixpackowym magazynie, to daj znak, a który syrop najlepszy.
No i na takie pytania czekałem. To oznacza dłuższą przerwę. Dziękuję bardzo i widzimy się zaraz. Cześć, znajdujemy się w Six Pack Kuchni. Jest ze mną omlet od mojej ukochanej narzeczonej. Są moje ulubione syropy, ale który jest top 1 zaraz się okaże. Była akurat ta ósemka na magazynie, także zabieramy się do testu i widzimy się za chwilę. Smacznie. Ło, słuchajcie, powiem tak, no ciężki był wybór. Na razie mam czwórkę swoich faworytów. I jakbym miał zrobić taki ranking, no to top 4 jest biała czekolada, bo fajnie odzwierciedla smak. Taka na styk, słodziutka, ale nie przesłodzona. Słony karmel dałbym jako trzeci, bo też fajnie odzwierciedla i faktycznie jest słony karmel, a to często jest problem, bo go mylą z toffee. Top 2 bym w takim razie dał strawberry. Normalnie to wchodzi jak kisiel, nie? I nawet konsystencja ma jak taki kisiel, także jak sobie byście zapomnieli zrobić kisielu na wieczór, znaczy zapomnieli o kisielu, który zrobiliście na wieczór, to byście się nie spostrzegli. No i top 1, co mnie samego zaskoczyło, Chocolate Orange. Taki świąteczny smak, ale mi podchodzi. Także odpowiadając na pytanie, top 1 z tej ósemki dla mnie był Chocolate Orange, a że tu mam jeszcze taką resztkę omleta, to sobie tutaj malutko skubnę na deser. I do zobaczenia. Wrzosek? No co tam?
Siema Koro, słuchaj, zapomniałem ci powiedzieć, że miałeś zająć się całą akcją z Alfa Kingiem.
Jaką akcją z Alfa Kingiem? Ale na kiedy to jest w ogóle?
Na wczoraj.
No to czemu ty mi dzisiaj o tym mówisz? W sensie sam mam to zrobić wszystko?
Odwdzięczę się, elo.
No halo? Ja pierdolę.
Koro, ale wiesz, że ty nie możesz tutaj przebywać.
No ale jak mam to zrobić inaczej? To weź mnie zasłoń. O.
Jest.
Siema.
Siemano.
Ej, nie widzieliście mojej teczki?
Była w e-commerce chyba, wiesz, tam ten, na biurku.
Okej, dzięki.
Najciemniej pod latarnią. Do roboty.
Co robisz?
Co? Co?
Co robisz?
No ratuję sytuację, no w sumie jedyne co potrafię, to robię, tak? Także zaraz skończę i dam znać. Chcesz zwojować świat i być numerem jeden? No to słuchaj, bo to przekaz do ciebie. Ruszamy z plebiscytem, szukamy Alfa Kinga. Ten deal ci zmieni życie, jak nie boisz się wyzwań. Zgarnij spory hajs i poznaj naszą paczkę.
Mamy to.
Zrób karierę, wykorzystaj szansę, lecz świat jest za mały na dwóch Alfa King.